Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niedostateczny, a to jest kolejny gameplay z League Legend, tym razem Lila na topie. Gramy oczywiście kolejnego blind picka, to znaczy tego drafta. Chciałem znowu mida, ale no, dało mi topa. Bo miałem mid i top, bo już zrezygnowałem z tej dżungli.
Curly mine twice.
A nie no, mida nie dostaniesz, mida nie dostaniesz, więc teraz gra na Lila. Gram tym pierwszy raz, nigdy tym nie grałem. I ona jest w rotacji teraz, jak gram. I tu macie runy, jakie tu się gram. Typek na taki gra przeważnie tej Korei ma 1500 gierek. Jest w masterze, więc chyba coś tam, jak to się nazywa, coś tam szczylo.
What lies beneath the surface down.
Chyba Q się tu maksuje, później W, a później E. Okej, E to jest ta kulka chyba. Nie wiem jak się tym gra, nie mam pojęcia, mam nadzieję, że nie zintuję i będzie zabawnie. Dobra, 30, 31, 32, 33. Nie, to straszne, straszne, no chciałem tego mida. To dostałem dżunglę i znowu dwa dodge, później znowu wziąłem pika, później znowu dwa dodge i teraz mam topa.
Hold my breath.
No to chyba ok. Fajnie skacze ten jelonek. Podoba mi się. Ciekawe jakie ma to ataki. Może to zacznę? U, jak to szybko bije, ojej. Ja myślałem, że to ma trochę dłuższy kas, a tu tak na instancie.
See so many things.
Okej. Okay. No, range ma taki w miarę ok. Spoko. No, podejdź do tego miniona. Wiem, że tu się robi... Ostatnio na rankedzie spotkałem taką Lilę, która miała Yuumi na sobie, miała maskę podpalającą, Spiryta i chyba Frozen Hearta. Ojeju, nie do zabicia. <laughs> Nie do zabicia taka Lila. Okej, dobra, ja się trochę cofnę, bo ja nie wiem, ile tym bije. Hide on Bubi. A, Secisko to dużo bije, ale ja nie wiem, ile bije. Jak działa moje W? Nie wiem, nie mam pojęcia. Aha, W to skok. No to dobrze wiedzieć chyba.
You almost
Dobrze wiedzieć, że W to jest skok. Dobra, my skaczemy sobie. Hopsa, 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 sa. Dobra, ma trzeci, to trzeba... Oho. Dobra. To niezły gang od kła, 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 kła. Chyba wyczaili, że ja tu jestem jakimś totalnym koksem na tej linii.
Time to be mean, Lilia.
Nie, śmieszna ta lilka.
Did it work?
Luna.
I'll face anything.
Okej, dobra, palimy.
But look in the eye.
Aha. Jejku, nie zdodżowałem, no nie. Dobra, uwaga, Secisko tam gdzieś idzie. No nie wiem, czy to jest dobry matchup ogólnie. <laughs> Lila w seta, ale... Dobra, mamy kuleczkę.
I'll just Look around for threats.
Ale podoba mi się. Śmieszny taki. Śmieszna postać. Dobra, chyba się cofnę, czy nie? Nie, warda dam, najwyżej mi na łeb skoczy. Please, nie, please, please, please. Dzięki. Nie ma sycisko. O, już jest. Wojna o kraba, okej. Chciałem tego Ashkana, kurde, ale no... Nie wiem. Daj se gość. Nie będę dodżował nawet, by tak mnie tu nie zabije. A, tak to działa, okej. Chyba ci się Q maksuje, no bo co innego, albo W. QWE chyba. Dobra, biorę buta, żeby szybciej przed nim uciekać. Biorę potkę, żeby szybciej pocić. Nie wiem, tepować.
I want to meet a human.
Zastanawiam się nad tepekiem.
Can you see me?
Tutaj jakbym stepował...
I'm not ready.
Spróbuję, ale to jest turbo riski, co ja robię w tym momencie. Aha, czyli tak się nie da. Kazik, proszę, zamknij ich. Nie wiem, czy ja je zabiję. Nie mam pojęcia, ile to bije. Totalnie nie wiem. Wow, to E dużo bije. No dobra, dobry tepek. Ale on tam chyba z 3 plejty wziął. Nie, jednego.
Wake up.
Niezły tepek, Tomek. Niezły tepek. Dobra, czas na... Dobra, wracamy.
Every human has a little sparkle.
Nie wiem, buty CDR? Naprawdę? Nie penę? Nie, nie ten? Nie makaron penę? Word TP. Dobrze. Palcie mnie. Aha, bo nie wziąłem timera. 22, 23, 24, 25. Później będzie rozjazd.
Dream, I'll tell you a secret.
Jak to E działa? Aha, to E leci do końca, dobra. A ma szósty już w ogóle. Ty, no weź sobie palgumę, gościu. Co jest z nim nie tak? Gość mi na łeb skoczył i zadowolony. Ja 15 CS-ów. Chyba niezbyt o. Dobra.
A yawn is a smile before sleep.
Jaki gamoń. Gamoń sycisko. Nie wiem, co to za ziomek, ale no chciał mi zrobić wjazd na chatę. Skokiem. Dobra. A to W strasznie dużo bije. No, dużo bije. O, chciałbym to sfarmić.
You have to close your eyes to open them.
Dobra, sfarmione. Kuma strasznie szybki kas, podoba mi się. Ale jelonek, fajny, fajny. Nie wiem, co ta pasywa, nie ogarniam. Dobra, będziemy frizować, bo nie mam zamiaru się tam... O, to niezły freeze chyba. Mogę użyć Q. No to siedzimy. Nie bij mnie już.
No dobra, no siedzimy, no, na razie tu są nudy, nie? Spróbujemy się z tym setem za jakąś chwilę. Ale coś czuję, że ja kompletnie z nim nie mam szans. Musiałem być dużo szybszy, żeby rzucać to Q i przed nim uciekać.
How can I tiptoe if I don't have toes?
25 CS-ów, no jest katastrofa. O, lipa. Dobra, będę chyba farmił z tego Q. Dobra, nie wiem, gdzie on jest. O, jest. Dobra.
I'm just going to go hide forever.
Aha, tak działa, okej.
Dreams help more than words.
Nie, no ja się boję tego seta, nawet on w wave'ie może mnie nakopać. Materka nie wiem, jak działa dokładnie. Kanona. No znowu to robi. Patrzcie, jaki to ma damage, no to jest jakieś <laughs> FF. Czy nie dodżuję? Dobra. Będzie frizował? Śmierdziel. No dobra, to sfrizuj. Dobra, spróbujemy te buty CDR-y i robimy teraz maskę.
Yet things are so. That's why I whisper.
TPK nie mam, więc raczej nic nie zrobię. Naprawdę fryzujesz? Zagnojek. No dobra. Niech się buja. R-ka jak działa? A to usypienie, okej. Uspanie. Spanko tak zwane.
A leaf whistle.
No śmierdziel jak fryzuje, no to za...
Is it okay if I hug my branch?
Gamoń. Gamoń. Tutaj nudy. O, kuguar na dole. Okej. Okay. A, pinka! Haha, zdążyłem przerzucić, nie rozwaliła. Okej. Aha, czyli jak użyję A, mogę go uspać. Okej, dobra.
I catch dreams so the humans can chase them.
Mordę misia. Ja się boję tego typa. Naprawdę, bo on mi na łeb skoczy i dobranoc będzie.
Well left dreams.
Dobra, niech podejdzie tego minion, tego strzelę z Q. Nie no, to mój damage jest bardzo mały. O, wkurzył się. Dobra, spróbujemy się, co?
The last time I close my eyes, see the dreams with my fingers.
Nie no, bez podjazdu, to jest sycisko. Flash? Flash, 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 flash. Dobra, i znowu, no trochę będą nudy na tym topie, bo no widzicie, co się dzieje. No i seterka. Jeszcze się odegramy na nim. Spokojnie.
Talking to you, dream.
Spokojnie, jak to mówią. Spokojnie. Dobra, tu nudy, a jak tam na bocie? Co tam słychać u was? Dobra, no to ja tam biegnę. Tu nudy. Lila Alive, no...
Everyone is so loud.
Dziwne, żebym nie był. Na łeb skoczył.
They never say what they really mean.
O, kuguar.
Really, really mean.
Co tam?
Elo. O, dwa dobiłem, spoko. O, secisko, secisko tam biega. Chwila, to bije damage nawet jak jestem w środku? Czy tylko rogi? To kumam strasznie szybko.
You'll be safe with me, Dream.
Aha, okej. To niezłe, dobra. Aha, czy to jest jaka u Dariusa? Spoko. Środek nie bije. Znaczy bije, ale tak mało.
When they say good night, do you think they mean it?
Kurde, kanona nie dobiłem. Dobra, tego nie ruszam. Idę mu pomóc. Wydaje mi się, że to będzie bardziej opłacalne niż ten plate. No. No dawaj tego Herolda, gościu. Bijemy go w uszy.
Close your eyes so I can say hello.
Dobra, z tego kutak nie mogę spamować, bo to strasznie manożerne. Tutaj nic nie zrobię, tutaj też nic nie zrobię. Ja też
Nothing cries louder.
Ten Kazik powinien tutaj ze mną przyjść, bo ten set będzie chciał tutaj wejść w krzak. No, tu byśmy go ciamcia ramcia. Ale nie ma ciamcia ramcia jednak. Muszę mieć tą maskę podpalającą, wtedy się z nim zabawimy. Tak mi się przynajmniej wydaje. No bo patrzcie, no co to jest? O, złego skilla użyłem.
The beauty
Dobra, oni grają pod mida, no to u mnie są nudy.
to be real.
Zanim ja zejdę z tej linii, to FF. Ojej. Dobra, chyba drugie tu się W będzie maksować. Boże.
Oh!
No będzie puszowo, no walniesz mnie z W, pokaż.
So dense.
Ale on jest wściekły.
I'll stay in the forest until I learn how to use doors.
FF. Nie chcę się grać. O, wkurzył się! Aaaa, zostaw mnie!
You
No jak zwykle bez asysty. Lila, no, Liluna. Co on tam chce? No nieźle pofarmione, 1 na 6. Dobra. Nie ma tygrysa? Gdzieś tutaj? Nie, może smoka robi. O, pan smok.
Every time I hold my branch, I see the dream of my future.
Tepka mam. Coś by tu... Gdzieś by się tu przeteleportował. Tu nie, tu nie. Tutaj też raczej bez sensu. Ale ta Vex bije. Ale dziwna jest.
<laughs> Jest źle.
Dreams are funny.
Rozwalili, spoko.
Sometimes they have
Cecisko tam gdzieś. No na topie to są totalne nudy, jak ja nie lubię tej linii. Się w głowie nie mieści. Chociaż jak są jakieś... Boże, 90... No CS dostaje totalnie w łeb. Co jest? Nie wiem, spróbowałbym się z nim? Nie, jak będę miał maskę, to się z nim pobiję. Spróbuję przynajmniej. No niby powinienem robić coś takiego, że podchodzę, jak on ma creepa i go skuł.
grow.
Na tej zasadzie. O, ale to jest kurde... Spanko. Popatrz, nad Jonaszem ciężko.
Things are
Bo, ale zdech. Kurde, to W, straszny damage ma. Broken. Może mi się zainteresował bardziej tą postacią. Nie wiem w sumie ile to bije. Nie mam bladego pojęcia. O, pan Tibbers. Okej.
Souls might vanish with me.
No nie pomogę. Znaczy, nie ma flesza. Fajnie, Jona, że mi zabierasz farmę, a ja jestem tak turbo do tyłu. Ha, nie ma plate'ów. Okay. Nie wiem, czy zrobię golemy? Ale pomógł, pomógł.
Beauty of the world barely desires to be real.
Nie miał Tomek, nie miał. Nie miał. Tylko żebym się nie wywrócił.
There is never anything to fear.
Nie no, nie zrobię tego.
When I'm quiet,
Nie, dobra, dobra, golemy, prank, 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 zostawcie mnie. Albo? Dobra. Chodźcie tu, wojna do końca, do końca. Jak się wywrócę, to się pośmiejecie przynajmniej. 76. Ten ma radę? Nie mam many, nie mam many, kto wygra? Dobra, zostawiam go. Nara.
oh, you're writing.
Dobra, niech się boi. To nie jest, bo niech się... O, tak miało być. Jak coś. Ale nie mam na maskę.
Good night. Do you think they mean it?
Tepnąć? Jak tepnę, to będzie dymy. Dobra, tepnę. Oni poczekają i one przyjdzie. Czy mi dadzą? Dobra, dali mi. Okej, no i teraz. Uspanie. Oszty w życiu. Ale mi sprzedał kopa na głowę. Ała.
Jone Cox, Jone Cox. Fleszanka w miejscu. Niezły fleszyk Anka. Plan był dobry. Trochę źle zagrałem. Mogłem to wysidestepować to było, ale dostałem tak na łeb. To było prawie, nie wiem już ile to było, 400? Dobrze mi sprzedał to. Ale dali mi się tepnąć, mogli nie dać. No, mogli. O, ściganko. Dobra, pozamiatane.
Humans think trees stand so tall.
Skaczesz.
Lying on the air. You can hear them snore in their creaking.
Nie no, śmieszna ta Lila. Bez kitu. Rozumiem, że mogą mieć ludzie fun nią grając. Grając nią, o, w ten sposób. <laughs> Jaka sarena. Jedzie sarenka.
I'll stay in the forest until I learn how to use those.
Ała. Ciężko to mi się los hituje, jak nie sku.
Find ourselves in our
No secisko, daj se spokój, co? No będziesz się tak bawił? Ja się popłaczę, no popłaczę się zaraz. No ja nie będę jakieś golemy robił, no. W sumie jedynie z golemami mam szansę, więc nic innego nie zostaje. Dobra, no to śpimy tutaj.
Nothing cries louder than
TPK nie mam. Nie wiem, gdzie oni tam pobiegł. O, jest Zbysiu! Pal gumę. Kurde, to moje sidestepy z jego... Nie wiem, co z WC, czy... Stop, set nie ma many. Tak, nie ma many.
time to outkill my awkwardness.
Skoczy? Dobrze, nie skoczył. On zdechł. Dobra, idę po maskę i teraz się z nim zabawimy. Spróbuję się przynajmniej. Idzie czy nie idzie? Golemy chciał, ale nie ma. Dobra, gdzie jest ten Frozen? Dobra, jaki Frozen?
Rise beneath the surface, way down to sea.
Jedziemy w tego. Będziemy szybsi. Ciekawe, czy dziabnie. No to niezłe dziabnięcie. A dostałby, ale no. Nice. Nie no, teamek mam dobry, ja tam trochę kulawo wiem. Dobra.
I can't
Nie, idę topa. Wy się tam bawcie.
from being alone.
Ale CS-y mam strasznie kiepskie. <laughs> 90.
Someone will be alone with me.
Idę. O, ten z Heroldem się bawi. O. Z czego to podejdę? A, niedaleko na dole, dobra, to nieważne. Chcę zobaczyć, jaki mam damage z tą maską. Jeżeli będzie ok, to się z tym... Nie no, teraz będzie wojna z setem.
A curly mind
Nieważne co, ja będę się spróbował z nim teraz. Jak przyjdzie?
Topa nie będę puszował, idę mida. Nie, idę z Kazikiem, bo może będziemy wysadzać kogoś.
Me?
Albo będzie wysadzane.
Look around for threats.
Myślę, że będzie... O! Powiem wam, ta Lila dużo bije. Z tego W. To W jest strasznie mocne.
Dream better.
Bije, kurde.
I like the
Nie, pogram sobie tym jeszcze z dwa razy. Ale... Autoataki ma kulawe, ale tak to całkiem ciekawa postać. O, siemanko, wariaty! Ale dostał na łeb. Ty, Thresh, weź se to zostaw. Da mi? Jasne, że nie da. Przejmę Tygrysa? O.
Well met, human.
O, szkoda, że nie w końcu. U, Aphelios. Co on ma, komandera? A z jakich słów? Niby ja bym mógł tam skoczyć. Nie, do domu. O, Andrzej. Dymy? Aż mnie zlagował kompa, nie wiem, nie skoczyłem, albo jakiś misklik się stał. O nie, krówsko. Dobra, kompa mi zlagowało. Kompa mi zlagowało. Nie wiem, ile miałem FPS-ów. Myślę, że z koło 10. A tam chciałem flash W i tak mnie przycięło, że chyba flasha w ścianę zapierdzieliłem. Nie jestem pewny. No wesołe. FF? Jakie FF? Ta Vexa tam wariacie. Co to jest? Foot Frosta? 12 HP, Alistar. Chyba się pobawię w topa takiego rasowego, że ja na bocie będę puszował 24/7. Mam TPK. O, to może być ciekawe.
Ill met.
Myślę, że rura w nich. No, myślę, że tak.
Yes,
To nie wiem, którędy.
Okay.
No okej. No to pan Baron, myślę.
Wake up.
Aha, nie mamy smite'a. Nie mamy smite'a, nie mamy smite'a, nie mamy smite'a.
How can I tiptoe when I don't have toes?
Nie mogę tam podejść, bo mnie turet będzie atakował. Idę na bota. Ale popierdziel... Ojej, niezły wardź. Chyba Challenger. Obok Challengera chyba stał ten Wardzix. Ja jednak ściągam range'ów?
A yawn is a stretch before sleep.
Dużo.
Dreams! Have you come out to play?
Cholera. Nie wiem, czy się tu bić. Tak jakby te? Nie wiem.
Daydreams, night dreams, mid-morning dreams, dusk dreams.
Dobra, idę. Aha, i ona idzie do domu, to nie. Już tam biega? Trójka. Dobra, przepuszuję bota. Myślę, że zaraz tu ktoś przyjdzie na dół. To wtedy patrzę, co się będzie dziać.
Dreams die when they're held too tight.
Złe. Dobra, teraz będą się bić. No w sumie moglibyśmy się tam bić.
I
Helios. Dobra, oni mnie wysadzili totalnie. No dobra, jestem useless. Albo ja muszę czekać na moją R-kę, uśpić i wtedy wskoczyć. Dostałem od Alistara wokół plus Nidalkę dzida, kurde. Nie, oni u mnie w teamie grają wszyscy spoko. Nie widzę, żeby ktoś tak odbiegał. To znaczy widzę. O ten gość. Tutaj, co tak biega po topie. Dlaczego? Dlaczego nie możemy biegać?
still remember me, dream. When do they remember themselves?
Ale o co chodzi? Ale o co chodzi? Dobra, raptorki. FF? To taki jest FF. A, trash. No to niezły support.
I catch dreams so humans can chase them.
Chyba pomagający. Ale damage. Nie za bardzo kumam, od czego zależy ten kryt. Czy to jest, muszę użyć Q? Czy coś? Wtedy W?
I'm just going to go hide forever now.
Mida nie wezmę. No nic, tu nic nie mogę zrobić.
Forget so much can go
Wygląda to tak, jak muszę, że pierwsze Q, a później W. No nieźle. Szybko to odkrywać.
It is so beautiful to
Tak? Tak, jak użyję Q, to jest damage. Okay. To ma sens. Dobra, zwarduję Barona.
Every time I my branch, I see the tree.
Kurde, no ja powinienem robić carry 1 na 1. Mam tutaj na myśli o tego Zbysia. Chociaż on ma 8 fragów. No to panie na kopie. Mida raczej też nie.
Seriously? Trying to outrot my awkwardness.
Dobra, idę na bota. Tepek za 30, to ja sobie będę puszował. W miarę możliwości. Pod pena idzie. Ciekawe. No tu jest wave. A tu dopiero jest wave.
You have to close your eyes to open them.
Jest wave na drugim turecie. Nie ma ich na mapie, nie mogę tak się pchać do przodu, bo znowu dostanę na łeb. No dobra, to siedzę. Dobra, mogę wyjść. No co jest? Kurde, pół HP dostałem od minionów. To nieźle. Dobra. Idziemy tam na mida. Wave się będzie puszował na bocie. Nie, nie będzie. Kurde, co jest? Źle obliczony. Chyba sinus kąta alfa.
Reality.
Patrz.
Quiet things are strong.
Ja bym go uśpił. Tu relay mógłby być ciekawy. Z jednej strony, ja jako top lane to powinienem być teraz na dole i puszować i później tepekiem skoczyć. Ale wiem, że to set jakoś pozabija mój team, będą mnie pingować, że... Omygy, omygy. Jeszcze mają taki połk, że głowa mała. O, ma te. A nie, nie ma shurikena.
I catch dreams completely.
Dlaczego set? Jak on ma 1.7? Zamknął mnie? Hej. No nie, no to jest jakaś nudy, są totalne. Na 5 na 5 mamy strasznie ciulowe combo. Mi się przynajmniej wydaje. Mogłem go uśpić, no ale co. O.
I'll stay in the forest.
Nie no, strasznie dziwne, no. Kusi mnie tam skoczyć z W. Strasznie ciulowo to wyjdzie. Totalnie już widzę, że slipa. Ja tam po prostu wbiegam jaki totalny idiota. No nie wiem. Za zero. Oni... Co? FF tak szybko? <laughs> Nie, no nie ludzie. Jakie grupy? No co? No nie, no Lilo! No nic, w takim razie mam nadzieję, że wam się takie coś podobało. No końcowa akcja to była Engage rozpaczy chyba, więc ja się żegnam. To była Lillia Top, sezon 11. Na razie, cześć, bęk. Puu!